Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj zrobimy sobie taki powrót po roku do DogeFuta 20. Zobaczymy, co w tej grze słychać i ogólnie zobaczymy, jakie karty oraz jaki skład tutaj miałem i też może zagramy sobie jakiegoś drafta oraz pootwieramy paczki. Na początku może przejdźmy do składu. Jak widzicie, tutaj też były te bardzo fajne stroje Polski. To były oczywiście specjalne stroje za SBC, no i tak wyglądał mój skład. Tutaj mam na ataku Ronaldo oraz Lewandowskiego 99, jest Pele 98, Dybala 99, Messi 99, Maradona 99, Van Dijk w wersji TOTY oceniony na 99, jest Robertson, Maldini, Carvajal oraz Pickford. No ogólnie tutaj były te prokarty ocenione na 99. No ale też przejdziemy do innych kart, które posiadałem, bo tutaj miałem wiele naprawdę dobrych kart. Więc sobie przejdźmy do nich. Jak widzicie, no jest ich naprawdę bardzo dużo. Był Mbappe też 98, sporo kart TOTY, różne karty za SBC, też wiele ikon, wiele totsów. Jak widzicie, ogólnie jest bardzo dużo tych kart. Udało mi się tutaj zebrać, zaraz sprawdzimy, ile udało mi się nawet zebrać tych kart, ale wydaje mi się, że dosyć dużo ich było. Ok, tu mam statystyki, 75% kart udało mi się zebrać. No więc trochę jest. No dobrze, przejdziemy do drafta, zagramy sobie tutaj drafta. No i zobaczymy, jaki skład uda się ułożyć. Zobaczymy też ogólnie, jakie karty były. Wybierzmy formację, zobaczmy, jakie są. W sumie możemy wziąć formację 4-5-1, ale nie widzę jakiejś fajnej formacji. Może weźmiemy 4-5-1 i wyjdziemy z tego drafta i wejdziemy jeszcze raz. Tu akurat możemy wybrać Davisa i wyjdziemy i weźmy jeszcze jednego drafta, może będzie jakaś lepsza formacja. Zobaczymy 4-3-3. W sumie na tej formacji można fajnie budować jakieś dobre składy, albo 3-5-2. Weźmy ofensywną formację 3-5-2. I okej, na sam start mamy Rodrigo 99 z tego prokarta. Okej, tutaj Phillips, muszę pamiętać, że jest jeszcze z Championship, bo wtedy Leeds grał w Championship, więc weźmiemy Ndidiego. Okej, teraz SPO, Bruno Fernandes był w takiej wersji, chyba to były Winter Refresh, chyba też Dele Alli w wersji Headliner, Maddison, niech będzie Maddison. Okej, prawy pomocnik jest ten Chong Halloweenowy, ale weźmiemy Pepe, bo ma wyższy overall. Teraz lewy pomocnik jest Pires, więc możemy go sobie wybrać. Będziemy mieli ikonę w składzie, teraz napastnik. O, jest Son na napastniku, on też miał informa wtedy na napastniku, był Lewandowski Headliners. Ale weźmiemy Sona, bo on będzie nam pasował do składu i napastnik drugi, niech to będzie Richarlison. Ok, teraz obrońcy, niech to będzie Clark, bo jest on z Premier League, teraz środkowi obrońcy. O, też ten Militao ma całkiem fajną kartę w tamtym DogeFucie ogólnie w FIFA, niech to będzie Carlos, też on był bardzo dobry w tamtej FIFA. I teraz kolejne wybory. Niech będzie Smalling, bo może się połączyć z jakimś Anglikiem, jest Pickford na bramkę, więc wybierzemy sobie jego. Ok, teraz kolejne wybory, niech będzie może Dubravka, ma trochę wyższy overall od Pickforda, więc weźmiemy go sobie. Teraz środkowy obrońcy jest Van Dijk, informacyjny na 92. Ok, teraz kolejni zawodnicy.
I może niech to będzie Foyt. Ładnie tutaj się połączy z innymi zawodnikami, ale przydałoby się zebrać paru lepszych piłkarzy, żeby ułożyć lepszy skład. Tu niech będzie Silva, chociaż i tak się nie przyda do składu. Ok, jest Kovacic i nawet jego możemy wstawić do składu. Ok, jest też Atal, który był też bardzo fajny w tamtej Fifie. Ale możemy wziąć Hulka w wersji flashback. Ok, tu niech będzie może Plea. I kolejny wybór jest David Luiz, niech będzie David Luiz na SPD. Chociaż na razie nawet nie mam oceny 190, tylko 189, więc przydałoby się trafić jakieś lepsze karty. Bo nawet w tym najnowszym DogeFucie można było robić o wiele lepsze składy. Na pewno przydaliby się lepsi napastnicy, ok, jest Mbabu na SPD. I okej, niech będzie teraz Lingard 82 i ostatni wybór. Jest Talisca, no ale no niestety nie udało się zbyt dobrego drafta ułożyć, ale zobaczymy, może coś uda się wygrać, chociaż tu pamiętam, że te kluby, które tutaj były, z którymi rozgrywaliśmy mecze, miały naprawdę bardzo dobre składy. Ale okej, niech to będzie Pep Guardiola, no mamy <clears throat> najlepszych piłkarzy Son, Rodri oraz Carlos. Tak wyglądają poszczególne oceny napastników, pomocników oraz obrońców. No i mamy łącznie 190, o, czy jednak się udało 190 ułożyć. No i dobrze, przejdźmy do pierwszego meczu. Jest Liverpool, więc prawdopodobnie odpadniemy w pierwszej rundzie, bo jak widzicie, ten Liverpool ma naprawdę potężny skład. Ale w sumie to i tak chciałem tylko zagrać drafta, żeby ułożyć sobie jakiś skład, zobaczyć, jakie karty były wtedy, no ale zobaczymy, może uda się wygrać ten mecz. Niestety Mane zdobywa bramkę. Son zdobywa bramkę na 1-1 i zobaczmy, jest dogrywka, ale niestety Mane zdobywa gola. No i przegrywamy ten mecz 1-2. Ok, mamy tutaj 3 złote paczki, więc sobie je szybko otworzymy. No i zaraz przejdziemy do lepszych paczek w sklepie. Jest nawet karta Team of the Week, chyba Moments to było. Ok, tu mamy Rodrigo. Więc ja tutaj akurat pominam, ale tak tylko były ekrany, nie było walkoutu. A przejdźmy do paru lepszych paczek. Tutaj w sklepie zobaczmy, jakie paczki są. Weźmy paczki plus, jest paczka 88 plus, więc to jest bardzo duże prawdopodobieństwo walkoutu. No bo tutaj tak jak w obecnym DogeFucie walkout był, jak był zawodnik 90 overalla lub więcej. Ok, tu będzie Handanović w wersji Inform. Ile on miał tutaj overalla? 89, ok, więc mamy Handanovicia. Ja go już posiadam, więc sobie tutaj sprzedam duplikaty i weźmiemy następną paczkę. Może tak sobie z 5-6 paczek otworzymy. Tu jest Tots z Holandii na lewej pomocy i będzie to... W sumie nawet nie wiem, kto to będzie. Promes, okej, Promes miał Totsa na lewej pomocy i to aż 95 overalla. O, jeszcze Wijnaldum Inform, okej. I nawet tego Promesa nie posiadałem, więc fajnie, będzie nowa karta. Okej, kolejna paczka, zobaczmy, kto tym razem. Jest to piłkarz z Włoch na lewym skrzydle. Będzie to Insigne w wersji Inform.
Ok, kolejna paczka, zobaczymy, co tym razem wypadnie. Ok, mamy ikonę, będzie to Keane. I zobaczmy, jaka wersja 90, więc bardzo fajnie, mamy walkout. Chociaż jego już posiadam, w sumie to już bardzo dużo ikon miałem w tym Dogefucie. Ale okej, otwórzmy kolejną paczkę, zobaczymy, co tym razem. Będzie to zawodnik z Hiszpanii, lewy obrońca i będzie to chyba Jordi Alba, tak jest, Jordi Alba w wersji Man of the Match. I okej, przejdźmy do kolejnej paczki, może jeszcze ze dwie albo trzy paczki otworzymy. Okej, mamy Argentyńczyka na SPO. I będzie to Paulo Dybala. O, jest to karta nominowana do Toty, oceny na 89. I okej, kolejna paczka, zobaczymy, co tym razem wypadnie. Chyba będzie to złota karta. Egipt, więc będzie to Mohamed Salah. Jest tego wersja Champions League oceniona na 90. I okej, może otworzymy sobie teraz ostatnią paczkę. I będzie to chyba to karta urodzinowa, Anglik. Napastnik i to będzie chyba Rashford i on pamiętam, że też był bardzo dobry w tej wersji. Okej, jeszcze Griezmann też oceniony na 89. No to i też całkiem spoko statystyki miał. Okej, zobaczmy, czy są jeszcze jakieś inne ciekawe paczki. Na przykład paczki specjalne z paczka z ikoną Moments. Może sobie jeszcze kilka tych paczek otworzymy, a paczki eventowe. Okej, to są paczki z poszczególnym procentem szans na trafienie jakiejś karty, więc otworzymy parę paczek z ikoną Moments jeszcze. Okej, tu mamy Didiera Drogba. W sumie myślałem, że tutaj będą jakieś... Trochę inaczej wyglądała animacja otwierania paczki z ikoną, ale okej, jest Didier Drogba. Jego już posiadam. W sumie tutaj większość ikon posiadałem, ale okej, otworzymy kolejną paczkę. I zobaczmy, jest zawodnik z Holandii, SPD. Będzie to chyba Rijkaard, wydaje mi się, że to raczej jest Rijkaard. Tak jest, to jest Rijkaard, oceniony na 90. I otwórzmy sobie jeszcze jedną paczkę z ikoną, zobaczymy, co tym razem wyleci. Jest Argentyńczyk, SPD. I to będzie Veron chyba. Tak jest, mamy Verona i teraz mamy kartę w wersji Moments. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.